Witam Panów serdecznie. Dzisiaj wymienimy olej w Hondzie E U dwa dwa i. Model wyższy i nieco słabszy, wymiana jest podobna, można się wzorować. Używamy oleju oryginalnego Honda dziesięć W trzydzieści. W tym pojemniku jest zero przecinek sześć litra, do sprzętu wchodzi zero przecinek cztery. Czyli kupując dwa takie pojemniki, mamy na trzy wymiany. I to jest całkiem spoko eko rozwiązanie. Olej gęsty, zimny, nie za bardzo chce spływać, nie niesie ze sobą tych drobinek, które chcemy wypłukać z silnika. Dlatego idziemy teraz na zewnątrz, popracuję piętnaście minut, żeby ten silnik był gorący, żeby ten olej po prostu spływał jak woda. Mój pracuje niemal codziennie, więc odpala od pierwszego razu. Jeżeli wasz czeka na swoją robotę miesiąc lub dwa, sześć siedem szarpnięć to jest po prostu norma. Zapłon, odpowietrznik, ssanie. Na razie na pierwszą minutkę żółwik. Ssanie. Wygrzewamy. Minęło prawie piętnaście minut, silniczek jest fajnie mocno ciepły, olej będzie rzadziuteńki. Idziemy zmieniać. Silnik jest gorący, olej na pewno będzie leciuteńko płynnie wyciekał i o to chodzi. Więc odkręcamy pokrywę prawą dużym krzyżakiem. Nie będzie potrzebna. Tutaj mamy spływ oleju i wlew oleju. Odkręcam, oczywiście, że w lewo. Olej jest równo z gwintem, znaczy się, że był bardzo dobry poziom. Oleju wchodzi zero przecinek cztery litra i tyle oleju musimy zlać. Najpierw przechylam agregat na prawą stronę. Większość zlana. Teraz przechylam go troszeczkę do tyłu, na siebie i znowu na prawą stronę. Prawa dolna gumowa nóżka powinna się dobrze trzymać stolika, więc nie ma problemu. No i jeszcze minutkę trzeba to podtrzymać, żeby to się bardzo dobrze zlały te. Zlewam ostatnie krople. Widzę taką ostatnią cieniutką ścieżkę z takim leciuteńkim pyłem metalicznym i o to chodziło, żeby właśnie tego też się pozbyć.
Zakręcamy, ściągamy etykietę, nie mylimy z mlekiem do kawy i oddajemy mechanikowi, jak będziemy wymieniać olej w samochodzie, on dobrze będzie wiedział, co z tym zrobić. Teraz uzupełniamy nowy olej. Więc dostaję nową krew, świeży olej. Olej z natury rzeczy jest hydroskopijny, czyli wchłania wilgoć. Stąd jest mądre powiedzenie, że nawet gdyby jakaś maszyna nie pracowała, a była olejem zalana, to raz na rok musimy wymienić taki olej. Nawet niespracowany, niezanieczyszczony, ponieważ po prostu już nie ma swoich właściwości. Łapie wilgoć z powietrza. A ponieważ tego nam troszeczkę zostanie i będzie czekał do wymiany tam za dwa trzy miesiące w moim przypadku, ee, bardzo mocno zakręcamy właśnie, żeby był szczelnie zamknięty, bez dostępu do powietrza. Ja sobie agregat przechylam, opieram. Używam takiego lejeczka, ponieważ nie chcę sobie napaskudzić, a olej to się tak czasem leje, jak się chce. I odmierzamy sobie tutaj zero przecinek sześć, schodzimy do zero przecinek dwa i wtedy będziemy wiedzieli, że zero przecinek cztery oleju jest uzupełnione. Muszę być pewien, że jest wszystko dobrze, dlatego wyciągam ten olejek. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę trzeba dolać, bo mam, widzę to tutaj na, na butelce. Więc doprowadzam go sobie do poziomu. Ostrożnie. Nachylam leciutko w prawo i pomalutku napływa mi na gwint. Jeszcze parę kropel. Jak stary dobry mechanik, zawsze musi sobie krople dolać. Wycieramy, zakręcamy. Możliwie mocno. zero przecinek dwa zostało do, na następny raz. Lejeczek. Poziom. Olej delikatnie napływa na gwint. I ja pokażę właśnie na zdjęciu, jak to powinno wyglądać. Więc mamy czyściuteńki nowy olej. Poziom jest idealny. Obetrzemy mu katarek, bo jak jest czysto, to jest miło. Na następny raz.
Tutaj mamy filtr powietrza, od czasu do czasu też trzeba zaglądnąć, natomiast w tej sytuacji dodaje się kanał do subskrybowanych i od czasu do czasu coś Wam panowie wrzucę. Bo wiem, że panie nie za chętnie oglądają mój kanał, bo od tego mają po prostu was, żeby w domu był prąd, jak wszędzie dookoła nie ma. Dwa zatrzaski sobie dobrze trafić, pokrywa nieprzykręcona, a przyłożona też musi bardzo dobrze dolegać. I bez jakiejś wielkiej mocy oczywiście dokręcamy. Dzięki panowie, widzimy się w następnym filmie. Będę to podłączał do urządzeń domowych typu indukcja. E, także zachęcam do subskrypcji, staram się odpisywać na komentarze. E, u wielu panów widzimy się w domu, także dzięki za zaufanie. E, ale otrzymuję same pochwały, więc to, to co robię, ma sens i, i jest to dla mnie też i przyjemność, i satysfakcja. Widzimy się za parę dni.